Część druga screencastu pod tytułem Usługi związane ze zgłoszeniem zmian w aktach stanu cywilnego. Zakończyłam na wymaganych dokumentach dotyczących ustalenia i odtworzenia aktu stanu cywilnego. Tak więc dla osób za granicą wymagane dokumenty są dokument tożsamości, podanie, zaświadczenie z Urzędu Stanu Cywilnego Warszawa Śródmieście i Łódź Śródmieście o braku aktów w księgach posiadanych przez te urzędy, dokument potwierdzający fakt sporządzenia aktu stanu cywilnego, posiadane dokumenty posiłkowe dotyczące osoby, której dane mają być stwierdzone w odtwarzanym akcie. Opłata wynosi 39 zł. Przysługuje tryb odwoławczy do wojewody za pośrednictwem kierownika Urzędu Stanu Cywilnego w terminie 14 dni od dnia doręczenia decyzji. Podstawą prawną są ustawa Prawo o aktach stanu cywilnego, ustawa o opłacie skarbowej, ustawa Kodeks postępowania administracyjnego, rozporządzenie ministra finansów w sprawie zapłaty opłaty skarbowej. Kolejnym zdarzeniem dotyczącym zmian w aktach stanu cywilnego jest uzupełnienie treści aktu stanu cywilnego. Taką sprawę przez internet można załatwić w 68 urzędach miast lub gmin w całej Polsce. Dotyczy ono obywateli, czas realizacji wynosi do 14 dni, wymagane dokumenty. Formularz podania o uzupełnienie treści aktu stanu cywilnego, odpis skrócony aktu stanu cywilnego, na podstawie którego uzupełniany będzie akt, dowód osobisty wnioskodawcy. Opłata wynosi 39 zł, przysługuje odwołanie do wojewody za pośrednictwem właściwego Urzędu Stanu Cywilnego w terminie 14 dni od dnia doręczenia decyzji. Podstawą prawną są ustawa Prawo o aktach stanu cywilnego, ustawa o opłacie skarbowej, ustawa Prawo o aktach stanu cywilnego, rozporządzenia ministra spraw wewnętrznych i administracji w sprawie szczegółowych zasad sporządzania aktów stanu cywilnego, sposobu prowadzenia ksiąg stanu cywilnego i kontroli przechowywania i zabezpieczenia oraz wzorów aktów stanu cywilnego i odpisów zaświadczeń i protokołów. Sprawy związane z uzupełnieniem treści aktu stanu cywilnego to są odpisy i zaświadczenia z ksiąg stanu cywilnego, wpisanie zagranicznego aktu stanu cywilnego do polskich ksiąg, sprostowanie błędu pisarskiego w treści aktu stanu cywilnego, zaświadczenie o dokonanych w księgach stanu cywilnego wpisach lub ich braku. Kolejną zmianą, którą można zgłosić przez internet, jest wpisanie zagranicznego aktu stanu cywilnego do polskich ksiąg. Wpisać akt można w 60 gminach miejskich lub wiejskich w całej Polsce. Oczywiście dotyczy to spraw załatwianych przez internet. Osoby, które to dotyczy, to Osoby ubiegające się o wpisanie zagranicznego aktu stanu cywilnego do polskich ksiąg. Czas realizacji wynosi do 30 dni. Wymagane dokumenty. Formularz podania o wpisanie zagranicznego aktu stanu cywilnego do polskich ksiąg, oryginalny odpis aktu wraz z jego tłumaczeniem na język polski dokonanym przez tłumacza przysięgłego lub konsula, dowód osobisty wnioskodawcy. Opłata wynosi 50 zł. Przysługuje tryb odwoławczy do wojewody za pośrednictwem organu, który wydał decyzję w terminie 14 dni od dnia doręczenia decyzji. Podstawą prawną są Ustawa Prawo o aktach stanu cywilnego, ustawa z dnia 16 listopada 2006 roku o opłacie skarbowej, rozporządzenie ministra finansów, ministra spraw wewnętrznych i administracji w sprawie szczegółowych zasad sporządzania aktu stanu cywilnego, sposobu prowadzenia ksiąg stanu cywilnego, ich kontroli, przechowywania i zabezpieczenia oraz wzorów aktu stanu cywilnego, ich odpisów, zaświadczeń i protokołów. Ostatnią zmianą związaną z zgłoszeniem zmian w aktach stanu cywilnego, którą możemy dokonać przez internet, jest zawarcie małżeństwa z cudzoziemcem. Taką sprawę można załatwić w 3 urzędach miejskich w całej Polsce. Dotyczy ona obywateli. Czas realizacji wynosi. Termin zawarcia małżeństwa strony ustalają indywidualnie. Ustawowy termin na zawarcie małżeństwa w Urzędzie Stanu Cywilnego wynosi miesiąc od daty złożenia dokumentu. Tylko w szczególnych przypadkach termin może być skrócony przez kierownika Urzędu Stanu Cywilnego. Wymaganymi dokumentami są zapewnienie o braku przeszkód dla zawarcia małżeństwa, osoby zamierza wstąpić w związek małżeński, wypełniając w Urzędzie Stanu Cywilnego i tym podobne. Opłata wynosi 84 zł. Nie ma trybu odwoławczego. Podstawą jest m.in. Kodeks rodzinny i opiekuńczy, prawo o aktach stanu cywilnego, ustawa o opłacie skarbowej. Dziękuję za uwagę.